Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w tym trudnym czasie. Mamy też gościa, który, jeżeli mówimy o tym trudnym okresie, który jest obecnie w całym naszym kraju, zresztą na pięciu kontynentach kuli ziemskiej, nie ulega wątpliwości, Wojtka Jankowskiego. Dzień dobry, Wojtek. Dotyczy to w bardzo mocnej, dużej części, bo jeżeli mówimy o tym, żeby jak najszybciej wróciło wszystko do normalności, mamy na, na myśli naszą pracę, żebyśmy wrócili do swoich normalnych zajęć.
Witam serdecznie.
Kiedy? Czekamy na decyzję naszego rządu. No właśnie, kiedy ty wrócisz do normalności, Wojtek, bo tematem dzisiejszego naszego spotkania, dzisiejszej rozmowy to będzie okres przygotowań do Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Dla was dramat.
No ten, ten rok rozpoczęliśmy przygotowaniami, dwukrotnym wyjazdem właśnie w ten niebezpieczny teren, bo byliśmy w Livigno w grudniu i w styczniu, w lutym i w marcu byliśmy w Portugalii i dopiero to wszystko się zaczęło dziać, ta nasza rzeczywistość, która od, odbiegała od normalności. piętnastego marca wróciliśmy ze zgrupowania.
Kwarantanna.
Oczywiście każdy z nas musiał przejść obowiązkowo dwutygodniową kwarantannę. Ja byłem na podwójnej kwarantannie, bo zarejestrowałem się do aplikacji domowa kwarantanna, plus dodatkowo każdego dnia odwiedzali mnie policjanci z komendy w Gąbinie. Także serdecznie im dziękuję za to, że dbali za opiekę i o moje bezpieczeństwo.
Za opiekę. Tak.
Takie miłe, miłe spotkania były, ponieważ za każdym razem <clears throat> zapytali, czy coś trzeba przywieźć, czy, czy jak się czuję, czy nie mam gorączki. I no, chwała im.
Ale wróciłeś z Portugalii, wróciłeś do kraju z innymi sportowcami. Taki był czas, to był ten lot do domu. E, dzięki chyba pomocy trochę naszego rządu.
I, tak, ale to miało całkiem inaczej wyglądać, ponieważ no, na, przy, na przykładzie skoczków narciarskich, gdzie poleciał po nich samolot prezydencki, po nas miał przylecieć samolot rządowy. Miał zabrać tylko wioślarzy i lekkoatletów, którzy przebywali tak, tak jak my na zgrupowaniu w Portugalii.
Lekkoatletów.
Niestety tak się stało, że przyleciał normalny rejsowy samolot lotu, na który były sprzedane bilety dla potencjalnego Kowalskiego i ten potencjalny Kowalski, pani Kowalska leciała z nami samolotem. Okazało się, że będąc w samolocie mieliśmy mierzoną temperaturę dwukrotnie, potem już po wylądowaniu, jeżeli ktoś miał powyżej trzydziestu siedmiu i pół stopnia gorączki, to został
Gdzieś tam przewiezie, tak, tak.
wyproszony, wyproszony z samolotu na dodatkowe badania i okazało się, że z tych ludzi, którzy lecieli dodatkowo z nami, aż siedem osób miało taką wysoką temperaturę.
No ale wy jak przylecieliście do naszego kraju, a ta, tamci oczywiście się...
Ale no, wy, wylatywaliśmy z Lizbony bezpośrednim lotem. I tak jak zaznaczyłem wcześniej, mieliśmy tylko lecieć wspólnie z lekkoatletami, bez żadnych osób towarzyszących, bo jeżeli zadbali o nas, oczywiście, że było, było ryzyko i taki, powiedzmy, taki niekontrolowany lot.
No tak. Istniało ryzyko. Istnie, bo chodzi o to, że istniało ryzyko. Eee, zaraz. No dobrze, przylecieliście tutaj, zrobili wam testy?
Ponieważ nie, nie wiadomo, nie, nie, nie zrobili do dzisiejszego dnia i myślę, że to jest jakiś błąd w sztuce, ale to nie nasza sprawa, to jest sprawa sanepidu, który tym wszystkim zarządza, ponieważ były tylko słowa, w jaki sposób mamy wracać z lotniska do domu, żeby najlepiej było, że nie środkami publicznej
Bo
lokomocji czy transportu, po, że każdy najlepiej jakby wracał prywatnym samochodem, ale w jakiś sposób ktoś musi dostarczyć ten y, samochód.
Aha, indywidualnie, tak. Czyli byliście potem już zdani na siebie.
Oczywiście.
No dobrze, testów ci nie zrobili, no aż się trochę dziwię.
No ale kończąc tak jak harmonogram naszych tych, tych zajęć do dzisiejszego dnia.
Tak, tą podróż.
Skończył się okres tej kwarantanny dwutygodniowej, no i tak rząd ruszył z takim pomysłem, żeby w jakiś sposób uruchomić ośrodki cosowskie, Centralnych Ośrodków Sportu i no na, na razie padło hasło, zaczynamy trenować, ponieważ minister Szumowski zakazał wszelkiego ruchu, zakazał na obiektach sportowych.
Na obiektach sportowych, tak, tak.
No niestety zawodnicy dalej musieli podtrzymywać swoją formę, trenując w domu. Mieli swoje prywatne rowery, trenażery, do, stacjonarne rowery, ergometry, no i tak śpisz, jesz, trenujesz, wszystko w jednym miejscu.
I nie wiesz co, jak i kiedy.
I, a przede wszystkim nie było takiej jasnej deklaracji, do czego się przygotowujemy.
No ale,
Igrzyska, Igrzyska już są przełożone, za półtora roku się odbędą w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
ale do tego momentu dużo stresu, to chcesz powiedzieć.
No, tak, no, stres, no, na, nastąpiła radykalna zmiana tematów treningowych, ponieważ nie można było tego samego robić, gdybyś się przygotowywał do igrzysk.
Dla ciebie, dla zawodników, dla ciebie jako trenera. Wojtek, do tego zaraz wrócimy. Szanowni telewidzowie, szanowni państwo i szanowni sympatycy polskiego sportu. Wojtek Jankowski jedzie na Igrzyska Olimpijskie po raz ósmy do Tokio. Byłeś siedem razy. Może trochę powspominajmy dawne czasy, trochę tak dodajmy trochę uśmiechu do tego wszystkiego, bo do tych normalnych czasów wszyscy tęsknią. A te normalne czasy wyglądały fantastycznie. Pamiętasz rok dziewięćdziesiąty drugi, Jak to ja byłem, bo zaraz cię zapytam o Tokio, jak to ja byłem na igrzysk, na lotnisku, jak ty wracałeś z Igrzysk Olimpijskich z brązowym medalem, Wojtek Jankowski. Jak ja ci nosiłem tą torbę, jak ja byłem zafascynowany, byłeś takim moim idolem, zresztą do dzisiaj jesteś, nie ulega wątpliwości, bo z rejonu Płocka najbardziej utytułowany sportowiec. Pamiętasz te czasy, jak sobie robiliśmy fajne zdjęcia, wy tacy wysocy, ja taki dumny, mały krasnal między wami.
No dziękuję ci. I no do dzisiejszego dnia taki jesteś.
Piękne to były czasy. <laughs> Dziękuję, dziękuję, ale przystojny krasnal.
<laughs> Nie, mi, miło, miło się wspomina daw, dawne czasy i tak e, czułem, że właśnie e, też masz ten obraz e, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, ten obraz z lotniska, kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy, zapoznaliśmy się, bo wspólnie z panią redaktor Jolą Marciniak przyjechaliście po płockich sportowców, było nas trzech, Tomek Tomiak, ja i Michał Cieślak, plus Jacek Strech, ale Jacek Strech już reprezentował barwę Zawiszy Bydgoszcz.
Fantastycznie. Tak, Marciniak, którą pozdrawiamy.
Pamiątki pozostały, no przede wszystkim w postaci tego medalu, a następnie zdjęcia.
Zdjęcia fajnego. I med A.
Do, do dzisiejszego dnia się chwalisz, że masz dobrą znajomość, dobrą komitywę ze mną i tego będziemy się trzymać.
Tak. Oczywiście. Mało tego jeszcze powiem, w Duisburgu byłem z wami, bo jak kiedyś komentowałem regaty
Tak, wspominamy ten paprykarz szczeciński, <laughs> spanie na materacu, także harcerskie, harcerskie warunki, ale przetrzymałeś i to jest, bo chciałeś być z nami, dlatego ta, w takich warunkach byłeś.
i tych wiele... Tak, podróż autobusem, tak, to było, to było, to było fantastyczne, jak wchodziłem razem z nimi. Oczywiście. Witka Srogę również e, pamiętam fajnie, bo z nim akurat wasz trener, byłem w pokoju, no i na posiłek to wyglądało tak, że jak szliśmy na posiłek, to ja teraz nie miałem karty, ale wy mówicie, dobra, Bogdan Łasiek mówi, jesteś razem z nami, no ale co ja zrobię, jak ja tam wejdę na tą stołówkę? No ale Wojtek wpadł na świetny pomysł, mówi, dobra, chodź między nami, będziesz sternikiem, bo wyglądasz jak sternik, taki mały jesteś. Więc nikt się, nikt ciebie tu nie zatrzyma i tak było.
Najważniejsze, że, że czułeś się Polakiem i reprezentowałeś Polskę.
A reprezentowałem Polskę i do dzisiaj. To były fajne, fajne wspomnienia. Wojtek, wracam teraz do dość trudnego.
No tak, ale to y, wspomnieliśmy tylko o jednych igrzyskach, tych pierwszych, to znaczy nie, nie pierwszych, te, na których
Yy, słuchaj, no właśnie, te igrzyska w ogóle, na które jedziesz, to są jakieś zawsze igrzyska z jakimś tematem. Musiałbym o tobie książkę napisać i napiszę. Wszystkim mówię, napiszę, tobie też napiszę, bo się kiedy pyta. Każde igrzyska mają jakiś swój temat. Eee, Los Angeles, nie, Atlanta wybuchowe.
Los Angeles to mogły być pierwsze moje igrzyska.
Les, ale nie było.
Nie było ze względów politycznych, no niestety zna, znamy sytuację.
Dokładnie. Też jest temat. Atlanta wybuchowa.
I najpierw pierwsze igrzyska, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy Seul.
Tak.
Klimat podobny do tego tokijskiego, Korea Południowa. I na dwójce ze sternikiem startowaliśmy, zajęliśmy dziewiąte miejsce. Takie pierwsze śliwki, robaczywki, koty za płoty, jak nazwał.
Aha. No ale atmosfera...
Pomimo tego wieku, który, w którym byliśmy, jak się wraca pamięcią, to może Byliśmy przygotowani fizycznie do startu, ale mentalnie gdzieś się pogubiliśmy, ponieważ to były pierwsze igrzyska. Człowiek głupi, biegał za wszystkim. Na stołówkę, na stołówkę to się chodziło może z dziesięć razy, pomimo że nawet się nie chciało jeść, ale tam była taka zbiórka, zbiór wszystkich sportowców, gwiazd różnej maści, od blondyna po czarnego kolor włosów lub różnej tak, rasy.
A atmosfera tam była piękna, fantastyczna. Oglądałeś mistrzów wielkich, gwiazd całego świata. No, pięć kontynentów.
I to ciekawiło, można było sobie robić, porobić zdjęcia. Teraz jak się to wszystko przegląda, no to właśnie wraca się do tego klimatu pierwszych igrzysk. Ale potem, gdy moi podopieczni też startowali na swoich pierwszych igrzyskach, identycznie się zachowywali. Pomimo tego, że przekazywałem im swoje doświadczenia. Będziecie mieć czas po zawodach, ale no, jaki czas? To tu i teraz trzeba iść, zrobić zdjęcie i się pochwalić.
Tak, i to jest taki dziwny okres, o którym, o którym wspomnimy o tym oczywiście. W książce nie ulega wątpliwości takiego młodzieńczego zachwytu igrzyskami, na które wiele osób chce się dostać. Dobrze, przejdźmy do Igrzysk Olimpijskich w Tokio. O tamtych już nie mówmy, bo jedziesz ósmy raz. Jako trener czwarty?
Tak.
Tak. I teraz uważaj. Igrzyska Olimpijskie, to mnie interesuje najbardziej, myślę, że kibiców też. Czym jest dla sportowca ta decyzja? Ona już, ona już zapadła. Lipiec, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i Igrzyska Olimpijskie w Tokio zaczną się. Oczywiście z symboliczną datą i medale dwa tysiące dwudziestego. Słuchaj, co to jest dla ciebie?
Oczywiście tu jeszcze powinniśmy postawić taki wykrzyknik, że to jest decydująca data, ale to nie jest do końca decydująca data. W, w, w artyk- artykuły, które ukazują się za granicą, jeszcze poddają du- dużemu znaku wątpliwościom, że czy te igrzyska ze względu na to, bo wydawało się, że Japonia już wszystko opanowała, że już wszystko jest fajnie, że są otwarci na przyjęcie sportowców.
Wątpliwość tą datę? Wojtek, żyjesz... Wojtek, po, powiedziałem wcześniej, wracamy do normalności, każdy chce do swojej pracy. To jest twoja praca, ty żyjesz ze sportu. Ty jesteś człowiekiem, który bierze pensję w tej chwili trenera. Oczywiście e, masz emeryturę za medal Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie, za co ci oczywiście ogromnie dziękujemy i gratulujemy. Niemniej jednak powiedz tak, e, dwa pytania e, szybciutko. E, jak ty teraz przygotujesz swoją czwórkę? To jest naprawdę ogromne wyzwanie. E, po drugie, e, przecież jest tam Michał Szpakowski z Zawiszy Bydgoszcz, jest Michał Burda z R T W Bydgoszczy, przepraszam, Mikołaj Burda z R T W, przepraszam bardzo Mikołaja, jest Marcin Brzeziński i Mateusz
Mikołaj.
Wilangowski z W T W Warszawa i z Wisły Grudziądz, ale trzydzieści osiem lat ma Mikołaj Burda. A dwa tematy, przygotowania i on.
No, ni, ni, nikomu nie, wypo, nie wypominamy wieku, ponieważ każdy, ka, oczywiście, ja też chcę, żeby pojechał, ale wszyscy, wszyscy pojadą, wszyscy pojadą ci, którzy będą w najwyższej dyspozycji.
Ale ja bym chciał, żeby on tam pojechał. Oni to są mistrzowie świata przecież. Oni byli faworytami Igrzysk Olimpijskich, gdyby się odbyły w tym roku.
Nie chciałbym, żeby była jakaś zmiana, ale po, nie wypominając wieku, jak już wcześniej powiedziałeś, Mikołajowi, Mikołaj bardzo wysoką formę prezentuje w wieku trzydziestu ośmiu lat.
Da radę, Wojtuś, da radę. Będzie miał trzydzieści dziewięć.
No to już tak, ale są i starsi zawodnicy, którzy też chcą wystartować i wystartują na igrzyskach i też będą chcieli zdobyć medal.
To dobrze.
Każdy, kto, kto miał do czynienia ze sportem, wie, że dla sportowca liczą się starty. To nie jest tak, że rok czasu trenujesz, nie masz żadnej tej adrenaliny, chciałbyś pojechać, zmienić miejsce przygotowań, spotkać się, rywalizować z kimś innym.
No właśnie.
I dzięki temu Europejska Federacja wspólnie z Federacją Światową podjęła decyzję, że w dniach siódmego dziewiątego października odbędą się Mistrzostwa Europy w Poznaniu. I można powiedzieć, że to będą takie małe igrzyska dla nas, do których chcemy się bardzo dobrze przygotować i bardzo dobrze wypaść.
O, to, to będzie sprawdzenie, fajnie. Mhm. Będziemy. Będziemy tam.
No, liczę na was, że odwiedzicie.
Yy, Wojtek, krótko, bo czas nam się kończy, a najważniejsze pytanie do ciebie teraz zadaję na samym końcu, przepraszam, ale tego nie piszę w żadnych książkach. Tego nie masz nawet ty w swoim doświadczeniu, że najbardziej prestiżową imprezę świata, Igrzyska Olimpijskie, e, przesuwa się o rok. E, jak do tego przygotujesz swoich e, zawodników, którzy są aktualnie mistrzami świata w czwórce? Więc e, powiedz, jak ty e, do tego tematu podejdziesz, od jakiej strony? Powiedziałbym strategicznie jako trener. Da się?
No to no, da się, no, będziemy próbować, no, nie można nic obiecać, nie ma patentu na, na wygrywanie, że jesteś mistrzem świata i jedziesz bez, bez przygotowań na igrzyska i chciałbyś, żeby każdy cię przepuścił.
Ale jak ty to podejdziesz? No dobrze, ale... Ale czy to będzie znów Portugalia?
Nie, to jest rywalizacja.
Ja wiem, że to jest właśnie dlatego pytam.
Oczywiście, oczywiście.
To są Igrzyska Olimpijskie, wy jesteście faworytami. To będzie znów Portugalia, to będzie Wałcz?
Boguś, nie jesteśmy laikami w przygotowaniu zawodników do najważniejszej imprezy.
Czyli nie muszę się martwić.
Nie.
O, no to powiedziałeś mi fantastyczną rzecz. Wojtek Jankowski dzisiaj w studio, proszę Państwa, najbardziej utytułowany sportowiec Płocka dla Płockiego Towarzystwa Wioślarskiego. Wiele fantastycznych, prestiżowych medali, a przy okazji jesteś i dalej bądź prezesem klubu, Płockiego Klubu Olimpijczyka, za co bardzo, bardzo Ci dziękuję, że znajdujesz czas jeszcze na i te, i te obowiązki. A do tego tematu, jak już wspomniałem, wrócimy.
Dziękuję bardzo.
No co, no płyńcie do Igrzysk Olimpijskich i płyńcie po ten medal. Bardzo bym chciał, żeby ci zawodnicy też zasłużyli sobie.
No myślę, że będziesz śledził nasze, nasz tok przygotowań i będziesz zdawał relacje sympatykom sportu płockiego.
Bardzo, bardzo. Czyli do października dajemy sobie na razie spokój, tobie też, i od października ocena startu.
Nie, nie.
W, w Poznaniu powiedziałeś.
Tak, ale dajemy sobie spokój. To nie jest czas spokoju w czasie przygotowań.
Dziękuję, że to powiedziałeś. Ja daję ci tobie spokój z pytaniami, bo to miałem na myśli.
Może chciałbym, no, jeżeli możemy dodać jedną minutkę do programu. Teraz najbliższy czas spędzimy jeszcze na takiej izolacji wewnętrznej, domowej, ale od połowy maja wyjeżdżamy już do centralnych ośrodków sportu w Wałczu, gdzie będą tworzone przez Ministerstwo Sportu tak zwane domy olimpijskie, gdzie będziemy przebywać w tych ośrodkach, będą nam wykonane testy, badania, tak żeby była możliwość pływania w osadach wielowiosłowych, bo na jedynce nie, nie zagrażamy nikomu, w dwójce już zagrażamy partnerowi, a na czwórce zagrażamy już trzem.
Mhm. Tak, cały zespół.
Także chcemy wyeliminować to wszystko i być pewnym zdrowia i wtedy przygotowujemy się do Mistrzostw Europy w październiku.
Przygotowujcie się. Przygotowujcie się, żeby znów serce i łzy radości i szczęścia, nie ulega wątpliwości, ze zdobytego medalu Igrzysk Olimpijskich w Tokio gościły w naszych polskich domach. Dziękuję bardzo, a ja zapraszam Państwa na Wojtkowi dziękuję bardzo, a ja zapraszam Państwa na kolejne rozmowy na szlakach Płockiego Sportu.
Dziękuję bardzo.